Wszystko właśnie się zaczyna i jak zwykle rozpoczyna sezon turystyczny na Mazurach, sezon turystyczny w Mikołajkach.
Jesteśmy uczestnikami pięknych jubileuszy zawarcia związku małżeńskiego, par, które w tym roku obchodzą złote gody.
Cieszymy się bardzo, że jesteście dzisiaj z nami. Przyjechaliście, żeby świętować ten najważniejszy dzień, w którym rozpoczynamy praktycznie sezon.
Pozwólcie Państwo, że w imieniu pana marszałka, całego zarządu naszego województwa serdecznie Państwa pozdrowię i pogratuluję wspaniałych Dni Mikołajek, ale też wspaniałego rozwoju miasta.
Wspólnie nawiązujemy współpracę i tutaj jest bardzo ważna dla nas, dla, dla Śląska i myślę dla województwa warmińsko-mazurskiego sprawa, ponieważ wspólnie ze Śląską Organizacją Turystyczną i War- Warmińsko-Mazurską Organizacją Turystyczną no, nawiązujemy współpracę w kwestii turystycznej.
Cieszę się, że cały, niemalże cały Śląsk cały przyjeżdża do nas. U nas jest pięknie, ładnie, zapraszamy Was i to, że Dni Mikołajek tu są organizowane, one są bardzo słynne, niemalże, no na pewno na całą Polskę.
Życzę Państwu, aby te wakacje dla tych, którzy prowadzą działalność, były dobrymi wakacjami, dla turystów, aby były wakacjami bezpiecznymi, aby te akumulatory były naładowane, a wszyscy sobie życzmy, proszę Państwa, pokoju i spokoju.
Pozdrowienia z nadmorza. Wspólnie z panem przewodniczącym jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy uczestniczyć w Dniach Mikołajek. Panie burmistrzu, panie przewodniczący, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Muszę państwu powiedzieć, że dzięki zgodzie, którą dostaliśmy od pana burmistrza, jutro będziecie mogli państwo skosztować również zupy z Łeby, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Życzę wszystkim udanej zabawy.
Świat wokół mnie wie, czego chce i radzi mi nieraz. Plan jakiś zrób, suknię na ślub, jakiś pomysł na życie mieć czas. Wypiłam kafi, strzeliłam gaf, z niejednym panem stop. Im lepszy pan, co do mnie miał plan, tym ja szybciej zmykałam mu krok.